Pani Premier, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, działania Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego przedstawię w krótkich punktach. Nie powiem Państwu w ilu, żeby Państwa nie martwić, choć to i tak nie obejmie wszystkich działań w moim ministerstwie. Po pierwsze, na różne działania ważne dla polskiej kultury w ramach około trzydziestu konkursów ministra, konkursów grantowych rozdysponowano około dwieście siedemdziesiąt pięć milionów złotych, choć zapotrzebowanie, które było zgłoszone we wnioskach, opiewało na około dwa i pół miliarda złotych. No, mniej więcej wiadomo, jaka jest dysproporcja, stąd pewnie też niezadowolenie wielu środowisk czy osób. Po drugie, rozstrzygnięte zostały także w normalnym trybie doroczne konkursy w Polskim Instytucie Sztuki Filmowej oraz zakończyliśmy w zasadzie przygotowania i już na dniach będą ogłoszone dwa konkursy dotyczące dużego projektu historycznego. Chodzi o konkurs na treatment, czyli na taki skrót scenariuszowy, pomysł, otwarty konkurs i zamknięty konkurs dla twórców uznanych, około pięćdziesiąt osób jest wybranych do tego konkursu na scenariusz. Po trzecie, przygotowujemy rozstrzygnięcia w konkursie na środki europejskie w zakresie inwestycji w kulturze. W pierwszej turze to jest około dwieście milionów złotych, w drugiej czterysta milionów złotych. Po czwarte, wprowadziliśmy średnio pięcioprocentową podwyżkę uposażeń w dziale kultura i dziedzictwo narodowe. Po piąte, prowadzimy oczywiście, tak jak w innych resortach, intensywne prace legislacyjne, nadrabiając zaległości, ale także wyznaczając nowe cele legislacyjne, nowe zadania, które wymagają regulacji. I to są takie obszary jak chociażby służba ochrony zabytków, reforma tej służby, jak kwestia kosztów uzyskania przychodów, jak we współpracy z Ministerstwem Edukacji nowa ustawa o systemie oświaty. Moje ministerstwo prowadzi szkolnictwo artystyczne, więc współpracujemy w tym zakresie z Ministerstwem Edukacji. Także są prowadzone prace nad ustawami w zakresie praw autorskich, prawa prasowego, promocji polskiej kultury za granicą. Została przyjęta, jak Państwo wiecie, mała, a w tej chwili jest w Sejmie i dyskutowana jest nowa, duża ustawa medialna. Po szóste, w ramach tego punktu piątego ogłosiliśmy pięć rozporządzeń ministra, przygotowywanych jest dalszych trzynaście rozporządzeń. Przyjęte zostały także dwa akty prawne, dwie nowele, dwa, dwie ustawy dotyczące wdrożenia prawa Unii Europejskiej. Kilka innych jest w procesie wdrażania. To też w pewnym zakresie jest nadrabianie zaległości, o których mówił pierwszy dzisiaj minister Kowalczyk. Wreszcie zatwierdzono także jedną umowę międzynarodową, pięć innych jest w przygotowaniu.
Szósty punkt to jest kwestia przekształceń jednoosobowych spółek Skarbu Państwa w instytucje kultury. Cztery takie przekształcenia zostały dokonane. Jedno jest w toku. To jedno to jest Państwowy Instytut Wydawniczy z tych, które żeśmy uratowali niejako, bo to są oczywiście spółki słabe, które no, były w kryzysie i przejście ich do obszaru instytucji kultury daje im szansę funkcjonowania. To są tak ważne rzeczy jak na przykład Polskie Wydawnictwo Muzyczne czy Studio Filmów Rysunkowych w Bielsku Białej. Następnym punktem, siódmym, to jest nowa polityka muzealna i w zakresie upamiętnień. Ja tylko wymienię to, co udało nam się zrobić. Podpisano umowę na wykonanie dokumentacji projektowej budowy siedziby Muzeum Historii Polski. To oznacza faktyczne uruchomienie budowy. Pani premier niedawno oglądała pierwszą wersję, już taką dojrzałą, ale jeszcze wersję pierwszą samego projektu. Podpisano także umowę na opracowanie wystawy stałej Muzeum Józefa Piłsudskiego, co też oznacza, że to muzeum, podobnie jak to pierwsze Muzeum Historii Polski, ma szansę być zbudowane na jubileusz stulecia niepodległości Polski. Podpisano wstępne, podpisano pięć umów na współprowadzenie instytucji muzealnych, co w praktyce też oznacza, że te instytucje, o których, o których mówię, powstają bądź mają szansę na powstanie w najbliższych latach, a były niektóre z nich przez lata blokowane, ponieważ społeczności lokalne na ogół były za słabe, żeby te instytucje zbudować, jak na przykład Muzeum Żołnierzy Wyklętych w Ostrołęce czy Muzeum Piaśnica w Sztutowie. Powołano ośrodek badań nad totalitaryzmami imienia Witolda Pileckiego. To jest bardzo ważny ośrodek, bo to jest ośrodek, który będzie prowadził taką szeroką akcję informacyjną w oparciu o działania naukowe o polskich doświadczeniach konfrontacji z totalitaryzmami w dwudziestym wieku. Przygotowaliśmy także kilkanaście w tej chwili projektów współprowadzeń, też w celu wzmacniania czy wręcz ratowania w niektórych wypadkach instytucji kultury, które no, są w dużym kryzysie, bardzo różnych, takich na przykład jak Muzeum w Wiślicy czy Muzeum w Treblince, które nie jest w kryzysie, ale jest to muzeum jedyne upamiętniające tak no, istotną rzecz jak obóz zagłady w Treblince, który nie jest, które nie jest muzeum ogólnopolskim. I szereg innych instytucji, nie ma czasu, żeby ich w tej chwili wymienić, wymieniać. Ogłoszono także zapowiedź ministra połączenia budowy Muzeum drugiej wojny Światowej i Muzeum Westerplatte. Podobne muzea dwa w jednym mieście, yy, uważamy, że należy je połączyć.
Następnym punktem to jest przeprowadzony zewnętrzny audyt w ministerstwie, w sześciu instytucjach kluczowych nadzorowanych przez ministerstwo. Dziewiąty punkt, uruchomienie działań mających na celu zniwelowanie skali poziomu umów cywilnoprawnych. Ja o tym mówiłem w Sejmie. Około dwadzieścia procent urzędników w ministerstwie jest zatrudnionych na umowy cywilnoprawne. To nie jest stan, który powinien być tolerowany. Staramy się to we współpracy z panią minister Kempą, z panią premier zmienić. Po dziesiąte, przygotowano projekty statutu oraz regulaminu organizacyjnego w ministerstwie. To też było konieczne do zmiany. Opracowano założenie, założenia wdrożenia elektronicznego zarządzania dokumentacją, bo tego w ministerstwie w dostatecznym stopniu nie było. Zwiększono środki w programie Patriotyzm Jutra do, do czterech milionów złotych. To jest istotny program związany z naszymi celami upamiętniania i także dziedzictwa narodowego. Po trzynaste zwiększono środki w programie tysiąc pięćdziesięciolecia rocznicy Chrztu Polski. Ministerstwo było zaangażowane w ten jubileusz, który żeśmy obchodzili, nie tylko poprzez różnego typu działania grantowe, ale także w trybie nadzwyczajnym doprowadziliśmy do zorganizowania wystawy upamiętniającej ten jubileusz w Muzeum Narodowym w Poznaniu. Rozpoczęto realizację to z innego obszaru zadania termomodernizacja państwowych placówek szkolnictwa artystycznego. Rozpoczęto pracę nad wprowadzeniem nowego algorytmu podziału dotacji podmiotowej dla uczelni artystycznych, a także nowych zasad przyznawania uczelniom artystycznym dotacji na prowadzenie działalności kulturalnej. Tu jest dużo do zrobienia. No, były pewne zaniedbania, które my w tej chwili dość szybko próbujemy wyprostować. Punkt szesnasty. Prowadzimy intensywne prace nad nowymi programami ministra. W związku z nowymi kierunkami działań, które wprowadzamy, potrzebne są nowe programy, takie chociażby, ja tylko przykładowo powiem, jak Uniwersytety Ludowe, jak Kultura Popularna, jak Ziarna Kultury, jak chociażby wsparcie Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego dla polskiego harcerstwa. Siedemnasty punkt to jest prowadzenie stałego przeglądu wszystkich instytucji nam podległych. Mamy bardzo wiele instytucji podległych o bardzo zróżnicowanym charakterze. Ten monitoring jest w tej chwili prowadzony, wnioski niedługo będą przedstawiane. Czynimy także przygotowania poprzez konsultacje ze środowiskami do Kongresu Kultury Polskiej. Po dziewiąte, prowadzimy prace dotyczące nieuporządkowanej dotychczas kwestii promocji kultury polskiej za granicą i to dwutorowo. Z jednej strony przygotowujemy ustawę dotyczącą tej kwestii, z drugiej strony poprzez rozmowy z Ministerstwem Spraw Zagranicznych Przygotowujemy reformę Instytutów Polski zgodnie z naszą umową. One w sensie personalnym i programowym będą podlegały Ministerstwu Kultury, Instytutowi Mickiewicza, bo chodzi o połączenie tego Instytutu Mickiewicza z tymi instytutami polskimi, natomiast organizacyjnie, instytucjonalne nie pozostaną w strukturach Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Dwudziesty punkt to jest kwestia kontynuacji prac związanych z odzyskiwaniem dzieł sztuki. To jest stała działalność ministerstwa, my ją intensyfikujemy. Kilka dni temu miałem zaszczyt prezentowania takiej aplikacji, na przykład, to jest bardzo ciekawa rzecz, warto to, żeby wybrzmiało jeszcze raz do opinii publicznej. Aplikacja Art Sherlock do poszukiwania utraconych dzieł sztuki. Polska w bazie ministerialnej mamy sześćdziesiąt trzy tysiące utraconych w czasie drugiej wojny światowej dzieł sztuki. Za pomocą telefonu komórkowego, gdziekolwiek jesteśmy za granicą, bo to na ogół te dzieła utracone są za granicą, na zachodzie albo na wschodzie, możemy zrobić zdjęcie danego dzieła, w, w kilka sekund wiemy, czy ono jest poszukiwane, czy nie. Aplikacja darmowa Art Sherlock. Punkt dwudziesty pierwszy. I to już jest trochę inny obszar działań, a mianowicie powołany został Komitet Sterujący dotyczący Expo Rewitalizacyjnego. Tutaj wiodące jest Ministerstwo Rozwoju, także Ministerstwo Spraw Zagranicznych, ale także i Ministerstwo Kultury bierze udział w tym komitecie powołanym przez panią premier. Expo Rewitalizacyjne to jest dwa tysiące dwudziesty drugi rok w Łodzi. Przygotowujemy się do tego w połowie czerwca w Paryżu będziemy składali wniosek. Mam nadzieję, że Polska uzyska to Expo. Na rządzie żeśmy o tym mówili. Punkt dwudziesty drugi, także z nieco innego obszaru, ale Ministerstwo Kultury wspiera te kwestie, to jest przygotowywanie Narodowego Programu Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego. I wreszcie dwudziesty trzeci punkt, którym chciałbym skończyć, to jest przejęcie przez Ministerstwo Spraw, Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w najbliższym czasie zadań, a także instytucjonalne przejęcie Rady Ochrony Miejsc Pamięci Walki Męczeństwa zgodnie z nową ustawą o I P N-ie. Jeżeli pan prezydent ją podpisze, to ministerstwo, którym kieruje, będzie przejmie tę funkcję i Rada zostanie wcielona, co jest spowodowane, no, co, co na pewno moim zdaniem zracjonalizuje koszty funkcjonowania tego ciała i, i myślę, że także przyniesie pewne oszczędności, jeżeli chodzi o naszą administrację. To krótko podstawowe działania, które w ciągu półrocza żeśmy zrealizowali. Dziękuję bardzo.
<clears throat> Dziękuję.